Oddana trzy lata temu Mediateka Książnicy Płockiej jest w swym założeniu miejscem bez barier architektonicznych, miejscem przyjaznym dla wszystkich. Dzięki projektowi Książnica Seniorom mogliśmy jeszcze poszerzyć ten uniwersalny dostęp. Doposażenie w te specjalistyczne urządzenia spowodowało, że mamy jeszcze bogatszą ofertę i jeszcze większe możliwości zapraszania osób, które uczestniczą w naszych wydarzeniach kulturalnych, no i oczywiście naszych czytelników.
Przystępując do pisania wniosku, postawiłyśmy sobie pytanie, czy zrobić trochę dla wszystkich grup ze szczególnymi potrzebami, czy wdrożyć więcej rozwiązań dla jednego typu odbiorców. Biorąc pod uwagę nasze małe doświadczenie w zapewnieniu dostępności, zdecydowaliśmy się skupić tylko na jednej grupie, na seniorach. To grupa, którą najlepiej znamy. Najłatwiej nam było zidentyfikować ich potrzeby. Współpracujemy z Uniwersytetem Trzeciego Wieku. W Książnicy mają spotkania kluby seniora. Chcieliśmy im ułatwić dostęp do wydarzeń, znieść cyfrowe bariery, pomóc w korzystaniu ze zbiorów.
Realizacja projektu Książnica Seniorom odbyła się dwuetapowo. Etap pierwszy było to przeprowadzenie warsztatów dla pracowników książnicy dotyczących komunikacji z osobami ze szczególnymi potrzebami. Etap drugi były to szkolenia aktywizujące seniorów, takie jak e-klub, Akademia Zdrowia i dyskusyjny klub filmowy. Wszystkie warsztaty przeprowadzone zostały w mediatece, doposażonej w pętlę indukcyjną, powiększalnik, specjalny komputer oraz tablety.
Zajęcia w ramach klubu zawierały spotkania na temat darmowych aplikacji usprawniających codzienne funkcjonowanie. Skupiliśmy się na tematyce zdrowia, komunikacji, na tematy codzienne. Cieszymy się, że przypadły one uczestnikom do gustu i liczymy na kolejne edycje w ramach wspomnianego projektu.